Bohater, którego odgrywam w tej grze, nazywa się Cal Kestis. Wiemy, że ma powiązania z Jedi, ma połączenie z mocą, a jeśli chodzi o misję jego w tej grze, więcej nie mogę powiedzieć.
Cal Kestis.
Jeśli chodzi o Gwiezdne Wojny, to postaci z ciemnej i z jasnej porówno mnie fascynują.
Cal, wiedzą, kim jesteś.
Przy nagrywaniu Upadłego Zakonu mieliśmy do nagrania parę tysięcy wersów i to stanowiło wielkie wyzwanie dla mnie, ponieważ nigdy wcześniej gry nie nagrywałem w ogóle. Gra na ekranie to jest zupełnie coś innego niż nagrywanie głosem, choć to jest jakaś tam kilka dziedzin aktorstwa, prawda? Natomiast jeśli chodzi o nagrywanie głosem, no to tutaj jest dużo większy wysiłek, głównie skierowany na głos i pracę głosem, a jednak jeśli chodzi o pracę na planie, no to w zasadzie używa się całego człowieka. Przy tym projekcie, z racji tego, że musiałem mówić trochę niższym głosem i dużo było też krzyków, dużo było reakcji batalistycznych scen, pod które podkładałem głos, no to wysiłek wokalny był dużo większy, dlatego musiałem się zawsze rozgrzać wcześniej, dbać o głos. Dawno nie grałem w żadną grę, ale z chęcią myślę, że zagram w Star Wars Upadły Zakon. Nie mogę zmienić przeszłości,
Wynoś się, Jedi.
ale mam dość ukrywania się. Ulubiona postać to chyba Greez, ponieważ stworzył <laughs> fajną relację z bohaterem, pod którego ja podkładałem głos, śmieszne dialogi i błyskotliwe docinki do mojego bohatera.
Ta walka stanowi istotę tego, kim jesteśmy.